Słuchajcie, robimy teraz najszybszy wyścig na tym kanale. Kto kliknie łapeczkę w górę przede mną? Kto wygra ze Smilesslowem? Startujemy za 3, 2, 1, start już. I koniec wyścigu. I chyba z wami wygrałem, co? No to było bardzo szybkie. Ale dam wam fory, możemy zrobić drugi wyścig na komentarz. Kto będzie szybszy od Smileslowa teraz? Ty piszący kom pod tym filmem, czy ja podbiegający do bariery za 3, 2, 1, start. Już, koniec. Wygrałem chyba znowu. <laughs> Czy jest tu jakakolwiek osoba, która wygrała ze mną teraz pierwszy wyścig albo ten drugi na komentarz albo na łapkę w górę? Pochwalcie się, dajcie znaka, ja poczytam, przypnę wam serduszko. A teraz za mną stoi postać we własnej osobie Entity 303. Dotychczas nikomu, nawet mi, nie udało się rozwalić tej bariery. Zostaliśmy we dwoje tutaj uwięzieni. Ona zaraz będzie się rozszerzała do pewnego momentu, to będzie granica, ale nikomu... O, właśnie to jest to. Zapaliła się na zielono, więc teraz będzie się powoli rozszerzała, ale żadnej postaci, nikomu, nikomu, nikomu nie udało się stąd wydostać. Nawet wczoraj, jak nagrywałem z Herobrine'em, to on nie rozwalił, nie przedostał się przez tą barierę. I ja tak samo. Zobaczymy, czy uda się Entity 303. Oglądajcie do samego końca i subskrybujcie mój kanał. Jeśli jesteś nowy, nowa, no to kliknij tego jednego subskrybera. Wbijamy 500 000, no weź pomóż i kliknij. Z góry dziękuję z dzwoneczkiem. Zaczynamy, let's go. EQ mam puste, ale wierzę w ciebie, Entity. Weź to rozwal, pokaż skilla, pokaż swoje umiejętności. Najlepszy jesteś, najsilniejszy, tak. Już pierwsza próba była, widzieliście? Nie może przejść. Nawala łepetyną? Czekaj, co robi? Głową? <laughs> Głową tego nie nawalaj, ty głową tego nie rozwalisz. <laughs> Ale dobra, dobra, dobra metoda. Patrzcie, mogę machać łapką, mogę przez to przeskakiwać czy coś robić. No nie, nic nie mogę. Nawet przez to teraz przejść nie mogę, widzicie? Jestem zablokowany z Entity. I to jest taka bardzo twarda, mocna bariera, której nie da się rozwalić chyba, ale jeszcze nie wiadomo. No może Entity to zrobi. Herobrine nie dał rady, wcześniejsze postacie też nie dały. O, czekaj, zaraz, on kopie ziemię? Co on chce zrobić? A, tak, nawet ziemia, nawet bloki przez to nie przechodzą, przez tą właśnie barierę. Ale teraz ona jest szersza. Tam zobaczymy pierwszą skrzynkę, tutaj drugą, coś w środku w nich jest, zobaczymy co, może to nam pomoże. Oglądajcie. Dobra, zacznijmy od ziemi, wykopmy ją, spróbujmy na wszystkie sposoby, i pod dołem, i u góry, i z boku. Robimy wszystko, co się da, aby rozwalić tą barierę. Entity, nie kop tych bloków, wyczaruj coś, proszę. Czemu ty się wspinasz tam? Weź, lataj tutaj, wyrzuć mi jakieś nowe itemy, albo co tam masz, cokolwiek. Jajka, wszystko mi rzucaj, dawaj, bo ty masz tego skilla. Słyszysz, Entity, proszę, ładnie, weź mi coś daj. Roczko, o, rzucił coś, rzucił. Co to jest? Co jest? Dragon Buff? Takiego jeszcze czegoś nie miałem. O, kute, cute, pute, co coś pisze? Triple shot. Co?
Czekaj, <gasps> trzema strzałami naraz nawalam? Jednym hitem? Skąd ty masz takie itemy? Entity. Wow, ej, czekaj, nie widzę go. Wydostał się? Ej, Entity, a nie. <laughs> Już myślałem. <laughs> Nie udało mu się, niestety kiwa głową, jest wkurzony. Ja tak samo, ale czekaj, walnijmy. Co to? Jak nowe! Wygląda mi jak stół na konstruowanie. Kliknijmy w to, zobaczmy, uwaga. To! Magic Table! No nieźle, możemy kraftować magiczne rzeczy. Dzięki temu stoliczkowi nowemu, ale on się mieni, błyszczy. No nieźle, o, Herobrine takich rzeczy nie miał, to zaczyna się bardzo ciekawe. Może czymś rozwalimy barierę, ale kto to może rozwalić? Na jaki sposób? Jeśli macie jakieś pomysły, to pamiętajcie, piszcie komentarze, nie? Patrzcie, nawalam strzałami, strzały przenikają przez tą barierę, ale ja już nie mogę <laughs> przejść przez to i przeniknąć. Może walnijmy od spodu, może tak, albo w górę, czekaj, w górę. O, uwaga, lecą, woo, ale fajnie, pa, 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 o, nie, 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 nie we mnie, a, nie we mnie, co? Gracz SmileSlow został zabity przez SmileSlow. What the hell, te strzały są naprawdę mocne, ale bariery już przebić tak nie mogą. O, i zespiłem się w środku w niej, a, nie, znowu się nie wydostałem, nawet gdy padnę, ale strzały były mocne i ten łuk też jest. Ej, zaraz, coś dostałem. Co to? Ej, to się kręci! Wow, jak jakiś kołowrotek. To jest laser, leser, lisur, risur. Patrz, co tu pisze. Esencji piti lutu, gritty. <laughs> Nie wiem, jak co tutaj pisze, ale okej. Może tym przetniemy akurat, spróbujmy. Uwaga, podchodzę i tnij to, tnij to, tak, dawaj! Ziu, ziu. Ale wychodzę poza strefę. No nie, nawet jak wyjdę lekko, to i tak nie mogę się wydostać. Widzicie? Entity mnie bije, ale ja dalej nie mogę przejść. To i tak czy siak mnie blokuje, więc ta bariera nie zostaje zniszczona, nie zostaje rozwalona, więc dalej przejść nie mogę. Ale tnijmy to, tnijmy to. Patrz, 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 tnę, tnę, tak, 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 robi się, uwaga, uwaga. I bariera pęka, pęka, przedostajemy się i no nie da rady. Patrzcie, idę, jestem zablokowany w tym momencie. No nie da rady, tak, o, woda, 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 dobra, wypłynę, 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 no chcę, no skaczę, patrzcie, no jestem w barierze, no, dosłownie mnie trzyma za rączkę i nie możemy jej opuścić, ale musi być jakiś sposób na rozwalenie, zrobienie czegoś, aby po prostu stąd się wydostać. Zaraz będziemy mieć pierwszą skrzynkę i tam też drugą, bardzo blisko już są, ciekawe co w nich się znajduje. Ej, Entity, nie nawalaj mnie! Dawaj, o, on lata, już się powoli wkurza. O, piorunami nawala w barierę! <laughs> Tak, dawaj, dawaj, w barierę, mocno, płynął nami. Ło, jak tu ściela mój. <laughs> Jeszcze mocniej, Entity, pokaż swego skilla. Full, full, full tych pełnów, pełnów. Wow!
<laughs> Jak mocno! Dobra, ale bariera po tym nie pękła, nic się z nią nie stało. Dalej jest jaka była. Nawet pioruny nie działają. To co innego, woda też już była, lawa też już była, może czekaj, kopanie też już było, lecenie w górę też już było, przecięcie też. Entity, wyczaruj coś nowego, jeszcze nowszego, jeszcze może lepszego. No cokolwiek byś miał. O, zrzucił. Co to? Jakiś strój, ubranie. Może to mi pomoże, żeby przejść, okej. Nazywa się Wodiborn Lebidon Leggings. Wodibodibu. <laughs> Jak ja wyglądam? Ej, jak jakaś dziewczynka na różowo. Halo, Entity, co ty mi dajesz? <laughs> Ja jestem prawdziwym mężczyzną, a nie dziewczynką. <laughs> No dobra, no to, no kino, już na ten odcinek to mogę być. Hejka, tulenka, co tam u was? Dobra, uwaga, i chcę przejść i nie da rady! Ten strój mi nie pomaga, niestety nie działa. Mama mia, ale daje mi sporo rzeczy. Na pewno życia mi dało, aż drugi pasek mam, więcej życia, ale przejść dalej nie mogę, nawet w tym stroju. W czymś innym, Entity, rzucaj wszystko, co tylko będziesz miał, ale niestety ten strój na mnie nie działa, ale zachowam go, bo jest nawet ładny. Co tutaj, może coś zaczarować? Może włóżmy tu strzały jakieś, czekaj, nie da rady zło, a ziemię? Też nie da rady, to co to, nic nie da rady. <laughs> Jak tu się kraftuje, to ja nie wiem, no coś magicznego. Entity, no dawaj, dawaj więcej, ty jeju, ile masz? Teraz będzie skrzynka pierwsza, ciekawe co w niej będzie się znajdowało. Strefa, bariera dalej się poszerza, jeszcze się nie zatrzymała, więc troszeczkę będzie mieć miejsca, ale musimy się stąd wydostać. Trzymajmy kciuki, co on? Co to jest? Ej, z jednego ognia zrobił jakby cztery. Ale on jest magikiem. Ogień wytwarza, co? Kule? Ej, pokaż Entity jeszcze raz. Uwaga. On pokazuje jakieś kule, trzyma w rące. Wow! Cofnął się do tyłu, go tepło. Co tu się dzieje? Ogień się rozprzestrzenia. On jakieś ma kule magiczne. Jaki to z niego magik? On ma te wszystkie magiczne rzeczy. No to fajnie, dawaj mi, ja chcę to, ja chcę to. Entity, dawaj mi, no nie sobie, ja też chcę porzucać takimi kulami magicznymi, no wszystkim. Ło, rzucił, co? Kula poleciała w drugą stronę. <laughs> Przeleciała przez barierę w ogóle i nie walnęła w to. <laughs> No to nie działa. No, nie we mnie, nie we mnie, w barierę. <laughs> Entity, ty ogarnij się, zeza masz, weź to okulary se załóż, czy cokolwiek. Chłop we mnie, o, zaraz będziemy mieć skrzynkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze odrobinę i coś w niej, patrzcie, ja nawet jej nie mogę otworzyć, bo strefa musi po prostu dojść do tej skrzynki. No nie, nie nawalaj, <laughs> nie nawalaj tym ogniem na mnie. Ej, no Entity, ogarnij się, bo już plenię sobie, nie wiem, co ja gadam, no. Daj mi to, ja chcę rzucić. Ta woda też w ogóle jest niepotrzebna, ona nic nie daje, nie jest przydatna, nawet na przykład na wodzie nie mogę wypłynąć, o. Widzicie? Bariera mnie dalej zatrzymuje. Woda przenika, ale ja nie mogę. O, coś rzucił chyba. Co to jest? Się pali. Wow, jakie to dziwne. O! Co jest? Co tu się stało? Ała, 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 ała.
Walnąłem to, jak się rozwaliło. Ale nawet ogień nie przechodzi. Nawet bariera się też nie pali. No nic nie działa, nawet ogień. Teraz zgaśmy to. Nie, nie, to nie ma sensu. Coś innego, coś innego. Czekaj, pioruny były. No to nie. Wybuchy. Może jakieś lepsze TNT, nowe. Może jakieś kule, może jakieś miecze, może nowy kilof magiczny. Najlepszy kilof. Entity, kilof, kelof daj, no. I rozwalaj swoimi mocami, musisz w to latać. Może weź się rozpędź i mocno wleć w tą barierę z góry, on potrafisz latać, albo przeleć. O, mamy kilofa, uwaga, rzucił coś nowego. Jest nazwany Hell Steel Pickaxe. Ma 11 obrażeń, 1,6 do szybkości. No troszeczkę lepszy od diamentowego i nederytowego, ale ja nie mogę dalej rozwalić tym kilofem, spójrzcie. I nie mogę przejść. Jak mnie blokuje ta bariera. Ła! No nie da rady tego, ten kilof nie działa. Dobra, słaby jest, inny daj. O, tak rzucił. Ło, co to jest? Chris Moti Pickaxe, Demonite Pickaxe. Demonite, co to? Jakie Slidita Divine. To ej, ten, co? Ten kilof ma 28 do obrażeń i jeden... O, on jest mocny. Ło, uwaga, uwaga, tym kilofem walnijmy. Spójrzcie, jak on wygląda. To są nowe kilofy, takich jeszcze nie widziałem w Minecrafcie. Ulala, a nawet trawa mi przeszkadza, blokuje mnie. O, i nie da rady rozwalić tym kilofem, niestety. Bariera nie pęka, nawet jej nie mogę uderzyć. A, to nie działa. Coś innego trzeba, coś lepszego. To było, Chris może demonite, to weźmy, spróbujmy. A czekaj, przerzućmy jakiś item. Uwaga, rzucam i bum. I co? Nawet on się odbił! Nawet item nie może przedostać się przez barierę. Czajcie, patrzcie, rzucę nim, pa, leci, wziął! I nie, co jest? Jakiś koń tu idzie. Koń. <laughs> Ej, wypchnijmy go poza barierę. Uwaga, uwaga! Co? Ej, czemu ja tak go biłem mocno? Ile koni tu jest zombiaków? Nawet koń zombiakowy nie może przejść przez to. A ten jest skrzynkę, no chłopa powaliło. <laughs> Co to jest skrzynka? Zostaw. Ej, właśnie! Skrzynkę możemy otworzyć. Zobaczmy, co w środku jest. Uwaga, uwaga, uwaga. Ło, ile rzeczy, jakieś jajka rozpiące, dobra, weźmy sobie. I mamy nowy ubiór, Elder Leggings, ja, ale to jest dowalone. I mamy Iron Stick, może to nam coś pomoże. Wiadro lawy, wiadro wody, no woda nam akurat nam się nie przyda. Ale załóżmy to, czekaj, to ściągnijmy i to załóżmy. Jak ja teraz wyglądam? Mam 3 paski zdrowia! Ale ja jestem opancerzony, to jest bardzo mocna, twarda zbrójka. No nieźle, są nowe, niesamowite itemy. Nawet mamy jajko przyzywające wędrownego, co? Wędrownego handlarza i Zoglina? Nie wiem, czy to jest potrzebne. A! A, nie, Zoglin! A, nie! Czemu go stawiłem? A! Łatunku, łatunku, odczep się ode mnie, Zoglinie! W barierę walnij! A, wpadł w dół! <laughs> Co za Zoglin niemyślący. Pa, co on robi?
A, same już nie myśli, nie myśli, nie dasz rady. Ło, pokonał go na hita. Jaki on ma miecz. No walnij tym mieczem w barierę. W barierę dawaj Entity, no, walnij. I co się dzieje? Nic się nie dzieje. Bariera nie pęka. To nie działa. Nawet nowe itemy jak mamy. Jeju, jaka postać będzie? O, jak słodziutko, spójrzcie! Konik tata jest z konikiem synem. Jak słodziutko tutaj jest. Naprawdę piękni jesteście. Ej, nie jedz mnie, ty, zombiaku jeden. <laughs> O, nie! Konika tatę rozwalił, ty niedobry entity. Rozwalaj tą barierę, a nie koników, słyszysz? Bałjełę masz rozwalić. Dobra, coś tutaj mamy jeszcze, handlarz. Handlarzu, weź pomóż mi proszę. Co tutaj masz? Wodorost, nie, sadzonka brzozy, paproć, co, po co mi to potrzebne? Brązowy barwnik, blok koralcowa, zugzobatego, bielica, co to jest niepotrzebne? Dobra, nie chcę ciebie tu, wypadł mi już, a... Co jest? Czemu ja go pokonuję z łapki jakby? Ej, ta zbrójka mi daje dodatkową siłę chyba. Ta, plus 20 do obrażeń. A, rozumiem, okej, dobra, dlatego ja tak mocno teraz biję. Ten jaki ma hełm założył czerwony. Ulala, też się przebiera, uwaga. Entity 303 się wkurza, tak samo jak ja. Musimy przez tą barierę. O, mamy kolejną skrzynkę odblokowaną. Uwaga, otwieramy. I mamy w środku bow, jakiś nowy łuk, strzały i sproszkowany redstone. Jeszcze kolejną skrzynkę mamy tam. Zapomniałem też ją otworzyć. To jest ostatnia. Zobaczymy, co będzie w środku. Może nam coś pozwoli. Ile tu tych jabłek? Zaklęte, najlepsze, tak. Soul Gel jakiś. Starborn chestplate. I tutaj mamy, ło, to jest mocne. Dead City. 60 obrażeń. Right click. Co? To jest bardzo, bardzo, bardzo mocne. Ło, co to jakaś kosa? Jaka gigantyczna! Ło, chłopie! <laughs> Jakie to wielkie! <laughs> Jakie to długie! Uwaga, walnijmy tym barierę! A masz! A masz! No i co? Nie pęka, nic się nie rozwala. Co jest? Widzicie? Nawalam. I nic się nie dzieje. No jak to możliwe? Jeju, widzowie, kto zgadnie w komentarzu, jak rozwalić barierę, ten wygrywa nagrodę. Ten będzie pierwszy. Przypnę serduszko, no naprawdę. O TNT. Ale to TNT też próbowaliśmy i nic się nie dzieje. Entity, to było wczoraj z Herobrine'em, nie ma sensu. Weź coś innego. Może z tego łuku walnijmy, bow, uwaga. A masz! Ło, to się pali nawet. Ale przenika, a bariery... Ty, coś się pojawiło? Leaping Ata coś. Co to jest Leaping Ata? Co to za zombiak ze sztadarem, jakąś flagą na łepetynie? <laughs> I czemu się nazywa Lipik Ateta Putipiti? Ty, zombiaku, kim ty jesteś? O, co na hit mnie rozwalił? A miałem mało serduszek pewnie, czekaj, odrodzenie. Okej, Putiti Papata, czekaj, <laughs> podejdźmy do niego. Może on rozwali barierę. Też próbuje się wydostać, ale nie da rady. O, jaką mocno bije! Co jest? Papiti paputu! A, jaką mocno... O, pokonałem go na hita. Ej, on mnie zatruł! Paputu pipata, ratuj mnie! A! Czekaj, złote jabłka trzeba zjeść. A, co jest? Rozwaliło mnie. Jakie tu mocne... A, to jakiś szkieletor!
<laughs> Ty, paputu, pulututu. A, kolejny, nie widźcie mnie. Macie nawalać. Ała, co jest? Czarny ekran mam, nie mnie, barierę macie nawalać. Słyszycie, barierę, nie mnie. <laughs> Czekaj, paputi, pipiti. Ej, ratunku, hiobiajnie, weź ich ode mnie. To za mocno biją. Ale jak mnie nawalają? Weź ich, weź ich, weź ich, weź ich. Czekaj, muszę jeść cały czas złote jabłka jem, bo mogłem mnie pokonać. A masz, nawalam w to, a masz ty, a masz zostało, a masz. Ty, jaki to jest mocny szkieletor, to są jakieś bossy. Ale czemu to nie nawala? Wow, jak to idzie. A masz ty, a masz z laserowego miecza. Czekaj, walnę go z tego. Z tego, co? Pokonałem na hita. Tak. Ej, ale dziwny boss to jest zrespił, nie? A masz, dobra, na hita. Mamy dodatkowe serduszka, 4 paski w zasadzie, spójrzcie, jak ja wyglądam, ale przez barierę dalej nie możemy przejść. Nawet te moby, bossy, które tutaj dał, one też nie mogły przez to przejść. No kto przejdzie przez barierę? No napiszcie mi, widzowie, jaka postać. No na razie nic się nie udaje. Ty, co to jest? Keeper Cheater. Może to coś da? Uwaga, ja mam tyle rzeczy już w eku, że ja nie wyrabiam. Czekaj, to zostawmy, to wywalmy. Loot Bat Keeper, czekaj, to zostawmy, marchewka wyrzućmy, Divine to wyrzućmy, laser to już miałem wcześniej. Dobra, okej, sprawdźmy, kliknijmy w to. I coś się... Ej, mamy netherową gwiazdę! Ale ona też nie może przejść. Ej, dobra, a walnijmy laser blade mam. Uwaga, laserem też nie da rady. Niczym nie da rady. Koniki, przejdźcie, a masz koniku, idź tam. Też nie da rady. <laughs> Nikt nie może przejść, no. Mamma mia. Entity, weź się w kurz, proszę, no przejdź, no. Dawaj, pokaż, widzowie się denerwują, ja tak samo. Pokazuj skilla, nawalaj w tą barierę ze wszystkich swoich sił. Widzowie, dajcie mu siłę, kliknijcie teraz łapeczkę w górę, kto nas słyszy, kto widzi, kto może. Klikajcie tą jedną łapeczkę, pomóżcie, jedna łapka to jest jedna siła więcej dla Entity i dla mnie. Klikajcie teraz, go i boom, lecimy! 10 tysięcy siły, tak, tak, wali to, walnij to! Wow, wow, tak jak poleciało mocno! Proszę państwa, ale rozwaliło, dziękuję widzowie za łapeczki. Jaką dziurę mamy, ale niestety bariera dalej jest, dalej stoi i nie można przez nią przejść. Ja, ona dalej nie pękła. A co tu się dzieje? Jak ją zlikwidować? No, dziurę mamy wielkie! Co tu się stało? Hulala, no mega! Ale niestety bariera dalej żyje. Ogień jest dookoła, wszędzie. Entity się mega mocno wkurzył. Robi gigantyczne dziury. Wszystko się pali, ale bariera niestety pozostaje bez zmian w miejscu. Jeju. Dobra, wystarczy Entity, to nie działa. Coś innego trzeba byłoby. Z każdej strony ona jest, no. Nawet w tym rogu. I przez nią nie możemy przejść. Nawet itemy nie mogą przejść, no. Wyrzucam laser na przykład, albo to wyrzućmy. O, kilof odbija się od strefy i po prostu zostaje też w środku, nie? Więc te itemy też zostają. Nie mogą się przedostać, tak samo jak moby. O, jakiś ghost helmet mam, czekaj, weźmy to, ściągnijmy i to załóżmy. Uwaga, jak ja wyglądam. <laughs> Jak dziwnie, co jest?
Jestem duchem jakimś, czy co? No nieważne. Mamy jakieś może to, żółwie jajo, to weźmy z respy, mamy jakieś... Czekaj, tutaj coś mamy, weźmy, to wszystko klikajmy, może coś nam pozwoli wyjść. Mamy, o, krystal. Krystal? Nie, niestety nie daje rady. Żółw? Co to? Jakieś, nie wiem, też dziwne żółwie coś, ale nie przechodzi. Entity, masz jakiś inny plan? Ogień nie działa, lawa nie działa, woda nie działa, TNT nie działa, Wither też nie działa. Nie, Wither też nie może widzicie? Nawet Wither... A, nie we mnie, Witherze! Nawalaj w barierę, nie we mnie! <laughs> Ty Witherze niedobry! Dobra, on też nie działa. Dobra, może sprowadźmy tutaj smoka! Albo, co jeszcze? Gast? Może gast? Weź gasta daj. 3 gasty, albo 4 gasty, 10 creeperów. Tak, tak! A, nie we mnie, w barierę! Ła, za dużo gastów! <laughs> Łatunku! Ale one są głośne, niedobre. A masz ty, odbiję, czekaj od niego. A masz, a masz, odbijam. Ej, no nawalają we mnie. A masz ty, a masz ty. O, wypychają mnie, czekaj. Tak, tak, a czekaj, odbiję, odbiję, a masz! Lo, leci w niego i bum, został pokonany, i bum. Nawet tutaj gasty nie działają, withery tak samo, no chyba, że pozostaje nam smok, ale nie, już wystarczy gastów, nie, za dużo, za dużo, za dużo. Panie, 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 nie, nie, za dużo, za dużo. Okej, rozwaliliśmy. Coś innego, czekaj, Wither nie, Gast nie, smok nam został jeszcze, albo czekaj, Entity, no weź to wywal, no. Weź, nie wiem... <laughs> Bo weź, rozbiegnij się, albo wyleć do góry. Pioruny, co ty by jeszcze tutaj można uruchomić, <laughs> zrobić, no. Może widzowie was bym wpuścił. O, jakieś kryształy. Co to jest? Ile tego mamy? No wow, ale wybuch to był. Ała, dostałem mocno. Zobaczmy, zobaczmy, co tu się stało, co już się stało. Dziura tylko. Ale poza dziurą nic, niestety. Teraz wystarczy go, nie, nie. Dobra, wystarczy. Niestety Entity nie daje rady. Tak sobie teraz myślę, jakbym was, widzowie, wpuścił i byśmy w 10 osób albo w 20 osób spróbowali się z tego wydostać. Co wy na to? Ale wezmę tylko subskrybentów, ludzi, którzy mają subskrypcję z dzwonkiem na moim kanale i łapkują filmik i piszą komentarz. O, i piszcie, kto byłby chętny, dajcie znaka. Entity niestety jest smutny, głowę ma w dół. On się chyba już poddał. Niestety kolejna postać nie dała rady. Zobaczymy, co będzie jutro. Nie możemy się poddać i musimy rozwalić tą barierę. Musimy się z tego kiedyś wydostać. Będziemy myśleć cały czas nad pomysłami i żeby to rozwalić.
Ej, ej, Smile, to ty?
Co jest? Alek?
Co ja tu robię? Za tobą jestem, co ja tu robię?
Oj, ja też uwięziony. Słuchajcie, to jest mój przyjaciel, który wbił teraz na świat.
Nie.
Właśnie, on też jest moim widzem.
Ja znowu tutaj utknąłem z tobą?
No, nie, Niestety nie da rady, podajemy się teraz z Entity.
No Nie, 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 nie poddajemy się, nie poddajemy się.
Entity tu gdzieś jest. Co chcesz zrobić, Alek?
Zobaczysz, zobaczysz, że ja rozwalę tą barierę, wyjdę za nią na moim kanale.
Ale jak?
Zobaczysz, zobaczysz na moim kanale.
Na twoim kanale chcesz się nie podać? Chcesz dalej to rozwalać, ale czymś?
Tak, na odcinku to rozwalimy, ja wiem jak, ja wiem jak.
Dobra, dobra, o, on wie jak niby, Alek.
Jakąś inną postać zabierzemy.
To możecie wbić teraz na jego, jak skoro on tutaj wbiłeś, no to możecie, jak ktoś jeszcze mnie słyszy, to możecie wbić na jego kanał. Nazywa się Alek Diamond, będziecie mieć link w opisie, kliknijcie sobie, możecie mu zostawić subika też na kanale, to z góry dziękuję. Też wpadajcie na mojego Facebooka na środku ekranu, możecie dać mnie do znajomych, zaobserwować, tak samo na mojego Instagrama, wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Kto wbije teraz na mojego Facebooka, to też wam odpiszę i wpadnę do was. Dawajcie Facebook, wbijajcie teraz, albo kliknijcie sobie 4 ostatnie filmiki, które na środku ekranu też się wam pojawiają, po prawej stronie, po lewej, u góry, na dole. Ten odcinek już się kończy za 5 sekund, także szybko klikaj, jakiś wybieraj, dawaj, bo się kończy. 5, 4, albo idź do Alka. 3, 2, no decyduj się, 1, klikaj, już!